Witajcie moi kochani. Wrzuciłam dzisiaj dwa wideo, ale powiem Wam tak, zrobiłam przed chwilą wideo dla kanału wspierających i tak czuję, że ta, ten nów księżyca, jak ja zawsze powtarzam, każda faza księżyca, nów i pełnia bardzo mocno wpływają na procesy karmiczne. I dzisiaj, hurra, większość się będzie bardzo cieszyć, zrobię Wam channeling i zobaczymy, e, jakie, w jakiej energii jest Twój, Twoja bratnia dusza, Twój bliźniaczy płomień. E, może dzisiaj zajmiemy się tym bliźniaczym płomieniem, chociaż dla mnie e, każdy e, bliźniaczy płomień dla mnie to jest dusza, która się podzieliła na dwa ciała. I jeśli czujesz, że jesteście bardzo do siebie podobni, że czujecie to samo, że lubicie to samo, to właściwie musisz mieć do czynienia z bliźniaczym płomieniem. I to wcale nie musi być tylko ten ukochany, ten romantyczny, ten Wiktor, tylko to może być również przyjaciółka, z którą może zerwał się kontakt, może twoje dziecko, może rzeczywiście twój mąż, ale to niech każdy sobie przyłoży do swojej sytuacji. Kochani, ja Was bardzo proszę przy channelingach, potraktujcie to naprawdę ze zdrowym umysłem. Ja nie chcę być odpowiedzialna za budowanie dla Was iluzji. Ja wyciągnę tutaj jakąś energię i kogoś, kto reprezentuje cały kolektyw właśnie bliźniaczych płomieni i bratnich dusz, i on nam powie, co mu w duszy gra. A Wy zobaczcie na chłodno, czy to może być Twoja bratnia dusza, Twój bliźniaczy płomień, osoba, z którą jesteś karmicznie połączona. Ok? Łączę się z wewnętrznym źródłem boskiej energii miłości i proszę o czysty channeling od Twojej bratniej duszy, bliźniaczego płomienia, od osoby, z którą jesteś związana karmicznie. Proszę Archanioła Michała, wszystkich przewodników duchowych o opiekę nad tym channelingiem od samego początku do końca.
Chcę Ci powiedzieć, że w tej chwili jestem w energii kontroli. Muszę kontrolować siebie, muszę kontrolować ciebie, muszę kontrolować wszystko, co się wokół mnie dzieje, również i moje życie. Na tą chwilę uciekam i walczę ze sobą, walczę z moimi emocjami, z tym wszystkim, co mnie przerasta, czego nie umiem zrozumieć. Dlatego przybliżam się do Ciebie i oddalam, przybliżam i oddalam. Kiedy poczuję tęsknotę, to pojawiam się u Ciebie. Ale kiedy przerosną mnie uczucia, kiedy poczuję, że te uczucia są tak ogromne, wtedy dystansuję się. Chcę, żebyś wiedziała, że nie jestem taki, jakim się pokazuję. Ja Cię oszukuję. Oszukuję Cię moimi maskami, moim chłodem. To nie jestem ja. Na tą chwilę chcę się połączyć z moją duszą. Chcę, abym poczuł swoje wnętrze. Wiem, że jestem jedyny w swoim rodzaju, tak jak Ty nim, nią jesteś. I wiem, że jesteśmy dwoma wspaniałymi istotami. Na tą chwilę toczy się walka. Walka między moimi tęsknotami, pragnieniami, a moimi cieniami. Filtruję każde moje słowo, każde moje zachowanie, każdą myśl i wszystkie moje uczucia. To jest mocne filtrowanie i to nie jest łatwe. Chciałbym zmiany, chciałbym, aby te stare warkocze były odcięte, abym zaczął coś nowego.
Chciałbym w końcu być empatyczny, nie tylko zimny, nie tylko oschły, ostry w słowach. Chciałbym, abyś mnie widziała jako empatyczną osobę, którą Ty również jesteś. W moim wnętrzu działają dwie energie. To jest strach i odwaga. <laughs> Wiem, to się kłóci, ale w momencie, kiedy ten strach mnie przerasta, kiedy wszystkiego się boję, boję się uczuć, boję się tego związku, często boję się ciebie, wtedy mówię sobie, że jednak mam odwagę, aby pokonać ten strach. W mojej głowie jest chaos. Tysiące myśli powodują, że nie mogę spać, że chodzę przygnębiony, bo to są różne myśli i nie zawsze są one pozytywne. Wiem, jak się bardzo odzwierciedlamy. Ty czujesz to, co ja, ja czuję to, co ty. Wiem, że ta więź między nami jest tak silna, że nikt i nic nas nie może rozłączyć. Ja widzę Ciebie w sobie i Ty widzisz mnie w sobie. Co czuję do Ciebie? Że jesteś w pełnym zaufaniu, że ufasz w to, że wygramy w tym procesie. Ufasz i wierzysz w naszą miłość i wierzysz, że wszystko będzie takie, jakie ma być. Jesteś pełna życia i ja to czuję i ja wiem, że również i Ty, gdybyś była przy mnie, byś mi przywróciła to życie, które gdzieś powoli zatracam. Zatracam radość życia, którą Ty mi dawałaś. Chcę, żebyś wiedziała, że ja potrzebuję pewności. Pewności Ciebie i pewności mnie samego. Tak, potrzebuję być pewien.
Chcę, żebyś wiedziała, że to, co mi dałaś, chciałbym Ci oddać z powrotem. Wiem, że nie zawsze to było wyważone i wiem, że musimy oboje nad tym pracować, aby dawanie i branie było wyrównane. Na tą chwilę, na tą chwilę wchodzę w moją siłę. Chcę być silny dla Ciebie, dla siebie, dla nas. To jest również siła fizyczna. Wiesz, dużo trenuję. Chcę, abyś mnie widziała jako silnego mężczyznę. Chciałbym być mądry, chciałbym wszystko zrozumieć, co się dzieje w naszym połączeniu. Chciałbym, abym dostawał mądre odpowiedzi, kiedy pytam tych na górze o podpowiedź. Jesteśmy mocno ze sobą związani. Jesteśmy bliźniaczymi płomieniami, ja o tym wiem. I nic nie może nas rozłączyć. Wiem, że w naszym związku potrzebna jest decyzja, podjęcie decyzji, zdecydowanie się na nasz związek. Jednakże jest dużo uzależnień, uzależnień w stosunku do ludzi, do sytuacji, również i innych uzależnień, o których nie chcę Ci mówić. I one przeszkadzają. Jestem bardzo ostrożny, wiem, że często za ostrożny. A ta ostrożność powoduje, że się czuję jak w więzieniu, a tak bardzo bym chciał być wolny, wolny w tym połączeniu, wolny od wszystkich schematów, od opinii innych i przede wszystkim od lęków. Potrzebuję pomocy, potrzebuję pomocy z góry. Ja proszę Boga, anioły. Wiem, że ciężko w to uwierzyć, ale ja ich naprawdę proszę o pomoc. Proszę ich o pomoc w moim, w naszym procesie.
I mam ogromną nadzieję, że to, czego szukam, odnajdę. Że coś się zacznie dziać w naszym związku. Że miłość wygra wszystko. Że będę w stanie przejąć odpowiedzialność w swoim życiu. Że będę odpowiedzialny za swoje życie. I wiem, że muszę dużo zostawić za sobą, że muszę pewne rzeczy puścić, tak jak Ty. Proszę, puść mnie wolno, po to, abym mógł rozwinąć moje skrzydła. Jak długo będziesz mnie trzymać w klatce swoich myśli, swoich tęsknot, swojej miłości, tak długo nie będę w stanie rozwinąć skrzydła. Proszę, daj mi tą wolność. Puść mnie wolno, a ja do Ciebie powrócę. Jestem bardzo samotny, ale również i Ty czujesz się samotna, to wiem. Ta samotność powoduje wielki ból. Tęsknię za naszą romantyczną przygodą. Ale aby to przeżyć, muszę obrać strategię, od czego zacząć, od czego się uwolnić. Chciałbym sam w końcu decydować o moim życiu. Wiem, że jestem w stanie wszystko spełnić, to co, o czym marzę. Wiem, że mogę sprawić, aby te uczucia wolno płynęły, aby nikt i nic nie ograniczał przepływu tych uczuć. Tęsknię za Tobą bardzo, szczególnie nocą i szczególnie przy nowie księżyca. Nów księżyca bardzo powoduje, że ta tęsknota jest nie do wytrzymania. Ale jestem optymistyczny, że wszystko pójdzie po naszej myśli, że będziemy mogli znowu żyć swoimi tęsknotami, że będziemy mogli rozpalić na nowo ogień, który w nas się rozpalił, może przygasł, ale wiem, że ten ogień możemy w każdej chwili na nowo rozpalić.
Ale najważniejsze jest, abyśmy siebie kochali, siebie szanowali, abyśmy oboje doceniali swoją wartość, bo to jest najważniejsze w naszym procesie. Okej, kochani, to znowu ja, wasza Agnieszka. E, za chwilę wrzucę sobie to na premierę. To już pewnie będzie po premierze, e, w momencie, kiedy ja to mówię, ale tylko wtedy będę mogła odsłuchać e, razem z Wami tego channelingu. I mam nadzieję, że niektórzy z Was odnaleźli się w tym przesłaniu od Twojej bliźniaczej duszy. Pokazała się karta bliźniaków, więc myślę, że to będą bliźniacze płomienie. Kochani, na tą chwilę, na dzisiaj mówię Wam dziękuję za wszystkie kochane komentarze, za wszystkie lajki, za to, że jesteście ze mną i powiem do jutra. Buziaczki. Pa!